Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. K S W sześćdziesiąt siedem przed nami, ale również Federacja K S W zaczyna odsłaniać swoje karty na galę K S W sześćdziesiąt osiem, galę, która jak słyszeliśmy już jest wysprzedana, co bardzo cieszy, że fajnymi sportowymi pojedynkami również można taki sukces odnotować. Dzisiaj oczywiście omówimy sobie te ogłoszone pojedynki, ale warto przypomnieć, że na tej gali powalczy Szamil Musajew. Pewnie zobaczymy go w ponownym starciu z Michałem Pietrzakiem. Myślę, że federacja będzie chciała ten remis między tymi zawodnikami wyjaśnić. Ja niekoniecznie jestem fanem tego zestawienia, wolałbym, aby chłopaki zrobili po jednej walce i dopiero wtedy, gdyby zwyciężyli te swoje pojedynki, to w takim kolejnym starciu fajnie byłoby ich skonfrontować, ale być może no, nie ma jakichś ciekawszych opcji na ten moment. Powracać będzie też Albert Odzimkowski. Albert, tak jak i Bartek Kopera czy Waso Bakociewicz, dostaje czwartą szansę od K S W. Pewnie głównie z tego względu, że jest teraz gala w Radomiu, no i Albert sprzedaje bardzo dużo tych biletów na swoje walki, ale też wiemy, że jest to dobry zawodnik. Czemu tak się fatalnie pokazywał ostatnio? No trudno powiedzieć, ale na pewno jest na tyle fajną postacią, że sam jestem ciekaw, czy będzie potrafił wrócić na ścieżkę zwycięstw. Na pewno nie będzie łatwo, bo z tego co się dowiedziałem, to rywala też ma takiego no wymagającego. Nie będzie to raczej łatwy pojedynek, bo rywal jest dosyć doświadczony, tam rekord mają zbliżony. Też rywal często te swoje walki kończył przed czasem. Naprawdę ciekawe zestawienie, ale poczekamy, zobaczymy, czy finalnie będzie to ten rywal, o którym teraz mówię, no bo dzisiaj mamy też takie czasy, że nie do końca wiadomo, czy finalnie jakieś zestawienie uda się dopiąć, ale jeśli będzie to właśnie ten rywal, to naprawdę będzie to mega ciekawy pojedynek. Zobaczymy też, kogo K S W wyczaruje do Damiana Janikowskiego, bo tutaj ten rywal też jest zawsze istotny, ale wiemy, że na tej gali powracać będzie Michał Kita, a jego rywalem będzie Ricardo Prasel. Jest to zawodnik dosyć dobrze mi znany, śledzę go od lipca dwa tysiące szesnastego roku, kiedy wystąpił podczas gali A F C czterdzieści jeden Road to K S W. Najstarsi kibice pewnie pamiętają, będą coś kojarzyć, że podczas tej gali brazylijska federacja stworzyła turniej wagi lekkiej, w którym zwycięzca miał wywalczyć sobie kontrakt z federacją K S W. No i finalnie tak się stało, zwycięzcą został Renato Pezinho Gomez, który wygrał trzy walki jednego wieczoru, zdobył kontrakt z Polską Federacją, a w swoim kolejnym starciu został zestawiony z Mateuszem Gamrotem o pas wagi lekkiej. Ja bardzo często też w tym czasie wspominałem, że fajnie byłoby zwerbować innych zawodników, którzy na tej gali wystąpili I Ricardo był jedną z tych najciekawszych postaci, promował się rekordem siedem zero, wyglądał no bardzo fajnie, wtedy jednak był to czas, kiedy K S W na wagę ciężką narzekać nie mogło, więc gdzieś no nie spoglądało na tych innych zawodników, ale był to też czas, kiedy wracała Federacja Pride pod nową nazwą Rizin, no i rozglądała się za nowymi, ciekawymi zawodnikami. I tutaj po tej okropnej kontuzji, którą Ante Delija nabawił się w walce z Marcinem Tyburą, Federacja Rizin postanowiła go reaktywować, no i sprowadziła mu Ricardo Prasela. Tę walkę można zobaczyć chyba nawet dzisiaj jeszcze jest na YouTubie. Nie była ona może jakaś mega porywająca, ale mniej więcej pokazuje nam, jak Prasel walczy i nie wiem, czy tylko mnie, czy wam również, ale mnie jego poruszanie się w klatce, styl walki przypomina bardzo mocno Mata Horwitcha, który też był taki niewygodny, pchał się w ten parter i no sprawiał rywalom mega kłopot, ale i serwował no trudną walkę. Oczywiście od tamtego pojedynku minęły prawie cztery lata, od tego czasu Brazylijczyk zaliczył dwa zwycięstwa przez techniczne nokauty. Ostatnio Ricardo przewalczył cały dystans z Rosjaninem, który promuje się fajnym rekordem siedemnastu wygranych, pięciu przegranych, ale to co najciekawsze chyba będzie tutaj właśnie w tym starciu z Masakrą i najistotniejsze to jest to, że Ricardo Prasel brał udział w Dana White Contender, czyli miał okazję powalczyć o kontrakt z U F C, więc nie tylko zainteresowała się nim Federacja Rizin, ale również był o krok od U F C. Ricardo wtedy przewalczył prawie całą rundę, no bo na dziesięć sekund przed końcem tej pierwszej odsłony został znokautowany, dostał, jak dobrze pamiętam, chyba lewym podbródkowym, no i poszedł spać, więc na pewno jest trudnym rywalem dla Masakry, przede wszystkim te jego gabaryty, dwa metry wzrostu, no będą tutaj tą największą przeszkodą dla Michała. Pamiętamy te walki z Dave'em Hermanem, yy, Dyfrisem, Brzeskim, Andryszakiem czy Oliveirą. No to były walki, w których Michał najłatwiej nie miał, więc same postawienie kogoś wyższego już jest wyzwaniem. A tutaj Prasel jest jeszcze przeciwnikiem, który będzie pchał się w parter, będzie szukał skończenia, więc będzie trzeba nie tylko być czujnym na ciosy, ale również na te obalenia, bo na jedenaście wygranych walk aż osiem razy poddawał rywali. No fakt, może nie jakiś mega dobrych, ale z Ante Delią przewalczył cały dystans, gdzie Ante aż czternaście razy kończył rywali przed czasem, więc no tutaj Brazylijczyk znalazł się w gronie tych nielicznych, którym udało się z Chorwatem pójść na decyzję. Na pewno pojedynek Prasel-Kita uważam za ciekawe starcie, w którym może nie być najłatwiej, ale jeśli Michał będzie czujny, będzie tych obaleń bronił i będzie polować na knockout, no to jest w stanie go uzyskać, może nie od razu w pierwszych sekundach, tylko jednak gdzieś w tej końcówce pierwszej, czy na początku drugiej rundy. Ale oczywiście no nie można wykluczać decyzji, która tutaj jest najbardziej prawdopodobna.
O ile Mais był podobnych gabarytów do Brazylijczyka, tak Michałowi będzie dużo ciężej trafić przeciwnika, choć wspomniany pojedynek z Dave'em Hermanem pokazał nam, że Michała stać na to, aby i takiego kolosa złapać mocnym ciosem, tylko zawsze w przypadku tych walk Michała czasami po tym mocnym, fajnym ciosie zabrakło szczęścia, aby to wykończyć, ale jeśli spojrzymy na walkę Prasela z Delią, gdzie Chorwat przez piętnaście minut próbował skończyć rywala, no to widzimy, że Brazylijczyka może znokautować tylko naprawdę mocny i celny cios, więc na pewno Masakra musi tutaj postawić na precyzję, ale przede wszystkim no nie pozwolić, aby ta walka znalazła się w parterze, a nawet jeśli, no to nie powinien spędzać tam za wiele czasu. Ale jeśli chodzi o stójkę Brazylijczyka, no to pamiętam jego walkę w K jeden, gdzie widzieliśmy przede wszystkim, tak jak i w jego walkach M M A, mocny prawy prosty, którym posłał rywala na deski, a następnie poszedł w taką wymianę, aby dobić rywala, dostał prawym, później złapał tajski clinch, wyprowadził kilka kolan, a następnie w kontrze na prawy podbródkowy Brazylijczyk otrzymał prawego sierpa, gdzie wyłączyło go to totalnie, więc na pewno jest mocnym przeciwnikiem, z fajnym parterem, ale ma też swoje wady, które taki zawodnik jak Masakra może wykorzystać, a widząc formę Michała, jaką widzieliśmy właśnie w tej walce z Markiem Samociukiem, no jestem przekonany, że Michał zafunduje nam kapitalny występ, ale ponownie będzie potrzeba masę ostrożności, bo wiemy, że z tym szczęściem bywa różnie. Następnie mamy pojedynek w kategorii piórkowej Patryk Kaczmarczyk versus Michał Domin. Jeśli chodzi o ich rekord w K S W, no to zestawienie poprawne, bo obaj mają jeden jeden. Natomiast no wydaje mi się, że Kaczmarczyk wymagałby jednak ciut mocniejszego rywala i na przykład takim byłby Armen Stepanian czy Leo Zulić, z którymi walczyli bracia Rajewscy. Wydaje mi się, że dla Domina natomiast lepszym przeciwnikiem byłby Patryk Likus, ale to też nie jest nic straconego, bo zawsze taką walkę w późniejszym terminie można zestawić, ale na pewno ostatni występ Domina był bardzo fajnie poprowadzony, był to mocny pojedynek, więc nie skreślam go totalnie, ale wydaje mi się, że no jednak jest mniej wymagającym rywalem. Pamiętajmy też, że Domin przywitał w klatce K S W Roberta Ruchałę, czyli zawodnika, z którym ostatnio Patryk Kaczmarczyk przegrał, więc to też jest takie fajne zamieszanie w tej kategorii i zestawienie też takie no dosyć ciekawe, tak, bo widzieliśmy, jak Robert poradził sobie z Michałem, a teraz zobaczymy, jak Patryk pokaże się na tle zawodnika, który ostatnio swoją walkę w K S W zwyciężył, więc no też takie bardzo poprawne starcie.
No i walka wieczoru, pojedynek o pas i starcie Daniela Rutkowskiego z Saladinem Parnasem, czyli coś, na co wielu kibiców czekało, ale też o dziwo spotkałem się z opinią, że dla Daniela jest za szybko. No i to mnie trochę dziwi, bo zazwyczaj tak topowi zawodnicy walczyli o pas. Przemek Mysiala, Michał Kita, Tomek Drwal, każdy z nich w debiucie dostał walkę o pas ze względu na swoją historię, no i pozycję w rankingu. A Daniel to nie tylko numer jeden w kategorii piórkowej, mistrz dwóch dobrych polskich federacji, ale też zawodnik, który wszedł do klatki K S W i znokautował Filipa Pejicza, czego nie udało się jeszcze nikomu, no bo to Pejic nokautował czy to Wolańskiego, czy Rajewskiego. Sam Saladin wolał szukać parteru z Chorwatem, niż wchodzić z nim w wymiany, a Rutek jako zapaśnik znokautował tak dobrego stójkowicza, więc nie wiem, co miałby zrobić jeszcze. E, same te jego wejście do K S W już powinno dawać mu walkę o pas, a fakt, że właśnie swoją pozycję potwierdził tak pięknym i mocnym nokautem, no dobitnie pokazuje, że tę walkę o pas, e, po prostu dostać musi. Mnie też to zawsze właśnie dziwi, że jak walczy Polak, to on musi nie wiadomo ile tych pojedynków wygrać, tak? A jeśli taki Iwan Buchinger wchodzi do K S W i walczy o pas, no to nie ma problemu, więc czasami mnie po prostu te pojmowanie świata, e, e, bardzo dziwi. Ale przechodząc do walki, no nie wiem, czy można tutaj Saladina Parnasa uznawać za faworyta. Myślę, że naprawdę czeka go trudny pojedynek, bo nie walczy z jakimś tam zawodnikiem, który wspina się na szczyt, tylko będzie mierzył się z postacią, która już na tym szczycie zasiada. Daniel ma za sobą no, walki z dobrymi zawodnikami, walki mistrzowskie, pięciorundowe, więc dla niego właśnie ten pojedynek, e, dwudziestopięciominutowy nie będzie jakimś mega wyzwaniem, no bo tutaj już takie walki za sobą ma. Obaj zawodnicy mają także za sobą tych samych przeciwników. Pokonywali Łukasza Rajewskiego i Filipa Pejicza i mimo że kończyli te walki w tym samym czasie, czyli chodzi mi o to, że kolejno przez decyzję i przed czasem w drugiej rundzie, no to mam wrażenie, że zarówno w walce z Rajewskim, jak i w tym starciu z Pejicem Daniel pokazywał się po prostu lepiej. Z Rajewskim była jednogłośna decyzja, a w starciu z Pejicem Rutek poszedł w grę rywala, czego bardziej powinniśmy się spodziewać po Francuzie. Ale to właśnie Daniel ubił Chorwata mocnym hajem, pokazując, że w każdej płaszczyźnie będzie miał coś do powiedzenia. No jeśli chodzi o zapasy, to Francuz nawet nie ma, e, po co szukać obaleń, a w stójce może Rutek nie jest aż tak szybki, ale ma silny cios, więc jedna bomba Może tutaj ponownie Francuzowi ten pas odebrać. I powiem wam tak, że ja tutaj naprawdę wierzę w to, że ten pas jest w stanie wrócić do Polski. Rutek od tylu walk pokazuje się tak niesamowicie. Ten jego rozwój bokserski może nie robi z niego jakiegoś mega pięściarza, ale na pewno sprawia, że w tej stójce czuje się lepiej i przede wszystkim no wierzy w swoje ciosy. I jak pokazała ostatnia walka, no może być z niego naprawdę maszyna do nokautowania. Więc myślę, że jest w stanie pokonać Parnasa, gdzie, no jak pamiętamy, Torres trafił bicepsem i było po zawodach, a co dopiero kiedy tutaj Daniel poceluje hajem czy mocnym prawym sierpowym. Więc dla mnie jest to naprawdę mega starcie, jaram się nim niesamowicie i od czasu walki Klebera z Kornikiem, no nie czekałem chyba aż tak bardzo na starcie w tej kategorii wagowej. A co wy myślicie o tych pojedynkach i kogo chcielibyście jeszcze podczas tej gali zobaczyć? Komentarze jak zwykle do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i standardowo zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.